Witajcie moi kochani, Graty dają radę. Uwielbiam Was, uwielbiam Wasze komentarze, uwielbiam Waszą wiarę w Lublina i swoją wiarę w to, że udaje się. Dzisiaj będzie kolejny fajny odcinek, bo jedziemy do Marka. Zobaczcie, odwozimy mu Poloneza. Polonez przez kilka lat stał na naszej wystawie. Dzisiaj, e, dzisiaj troszeczkę się zmieniło, musimy go odwieźć, ale nie tylko go odwozimy dlatego, żeby go odwieźć, bo Marek chce nam pokazać fajne perełki, które ma w garażu i zapytać się, czy w momencie, kiedy uruchomimy wystawę, to czy by się nie znalazło dla nich miejsce. Zrobiliśmy pierwsze pięćdziesiąt kilometrów i wiecie, czas sprawdzić, czy wszystko działa. Wiecie, jak jestem dumny, że już pięćdziesiąt kilometrów przejechałem na własnoręcznie naprawionym przewodzie wtryskowym. Dobra, jedziemy, zatrzymaliśmy się, żeby sprawdzić, czy wszystko działa, bo zaczęło cieknąć, tak czułem paliwo. Ale wiecie co? Ja jestem tak uzależniony od zapachu ropy, że dopiero potem sobie przypomniałem, że mamy kanisterek z ropą, ten co woziliśmy pod, pod maską, co tam paliwo wracało, to on nie był zakręcony, może dlatego trochę waliło paliwem. Na wszelki wypadek zatrzymaliśmy się, wszystko jest ładnie, wszystko chodzi na czterech cylindrach. Jedziemy. I od spodu nie kapie. No to zjeżdżamy. Myślicie, że Marek założył do niego francuskie blachy? Nie, on po prostu ich nie zdjął. Kupił go dwanaście lat temu od pierwszego właściciela we Francji. Uwaga, przyjechał nim na kołach. Przeszło dwa tysiące kilometrów, przejechał na kołach. Ciekawe, czy to byłby dopiero challenge, pojechać do Francji i wrócić Lublinem. No, ja taki odważny na razie nie jestem, ale zobaczcie. Wiecie o tym, że takie poloneziki jeździły po ulicach Francji. Chodź Artur, chodź pokażesz to, co jest z tyłu. To jest chyba tak naprawdę najciekawsza rzecz, bo Chardonnet to była ta firma, która sprowadzała polonezy właśnie do Francji i sprzedawała je Francuzom. Kolejna rzecz, Polski.
Z czego to wynikało, że Poloneza nie sprzedawaliśmy jako Poloneza? Jest kilka teorii. Pierwsza to jest taka, że polski Fiat był, miał już, powiedzmy sobie, taką w miarę ugruntowaną pozycję, natomiast Polonez, Polonais, tak się mówi, znaczy po francusku, wiecie, Fryderyk Chopin, to jest, wiecie, chodzony. Kupić samochód, który się nazywa chodzony, to troszeczkę tak jakby kupić Lublina i udawać, że będzie lawetą i będzie woził samochody. Tak nie za bardzo to pasuje. W każdym razie Francuzi nawet lubili polonezy, przede wszystkim z tego względu, że to były bardzo tanie samochody, oczywiście relatywnie tanie jak na francuskie warunki. Jest kilka smaczków, o których Wam pokażę. Przede wszystkim te najbardziej charakterystyczne rzeczy znajdują się pod maską. Oczywiście kierunkowskaz jeszcze bez tych dodatkowych śrubek do mocowania. No jak ja nie umiem otwierać maski, ale chodź Artur, pokaż. To są te takie charakterystyczne podwójne metki, takie tabliczki znamionowe, które występowały na eksport. Ale to co najważniejsze, tabliczka znamionowa Chardonneta, mówiąca o tym właśnie, że on jest właśnie z tego francuskiego źródełka. Zamknięty środeczek. Polonez ma tylko osiemdziesiąt cztery tysiące przebiegów. Biorąc pod uwagę, w jakim jest stanie, to jest to bardzo prawdopodobne. Oryginalne francuskie radyjko to też jest taki smaczek. No i każdy, kto miał Poloneza, zna i wie, o czym mówię, mówiąc o podsufitce na pineski. Ja bym założył to diodowo. Żeby to zrobić, trzeba by wszystko rozebrać, pokleić, założyć, ale to ma taki swój taki klimacik, taki nieco algierski. Raz, dwa, trzy, cztery. Tylko cztery biegi. Ten Polonez nie miał piątego biegu. O czymś to świadczy, że to nie jest tak, że wysyłaliśmy na, za dewizy te najlepsze samochody. To nie jest tak. Trafiały się też zwykłe czterobiegowe skrzynie biegów. Marek powiedział, że gdybyśmy robili e, znowu wystawę, chętnie go udostępni. Zastanawiam się, co powinniśmy zrobić, jakąś charakterystyczną rzecz przy takim Polonezie. Może napiszcie w komentarzach, jaką wyobrażacie sobie scenografię do prezentacji takiego Poloneza. Z francuskiego lazurowego wybrzeża płynnie przenosimy się pod palmy, a pod palmami Polonez w kolorze prawie lazurowym.
Ciekawe, czy ktoś z Was wie dokładnie, jak się nazywa ten kolor. Bo on w Polonezach występował. Jest bardzo fajny. Zawieszenie, jak widzicie, troszeczkę siadło. Oryginalne brązowe szyby. Czarne lustereczka, to są kromodory, jak się nie mylę. Ale zobaczcie, co jest w środku. Zupełnie inaczej. Zobaczcie. To nie jest tak, że ktoś sobie położył dermę albo jakiś pomalował sobie zwykłą, standardową deskę w Polonezie. Ta deska jest właśnie w takim kolorze. O, a ja mam takie znowu ręce, bo rozładowywałem Polonez, ale dobra. Deska w bardzo oryginalnym kolorze. Do tego boczki, do tego te wszystkie parapety, dokładnie takie jak były. No i podsufitka. Podsufitka jest bardzo mocno zmodyfikowana, właśnie dlatego, że widzieliście, co się dzieje z fabryczną podsufitką. Chyba go nie odpalimy, a może słychać? Kierownica bardzo lekko chodzi, bo jest wspomaganie. Dlaczego? Pod maską jest dwulitrowe D O H C. Dokładnie tak miały wyglądać Polonezy. W momencie, kiedy prezentowano Polonezy, kiedy miały być sprzedawane, to docelowo pod maskę miał trafić dwulitrowy silnik właśnie z od Fiata. Niestety stan wojenny, te wszystkie rzeczy, które były związane z początkiem lat osiemdziesiątych, sprawiły, że docelowo tylko pojedyncze egzemplarze właśnie były z tym silnikiem. A tu Marek sobie zrobił takiego Poloneza, jak według niego w tamtych czasach powinien wyglądać, czyli fajne, jasne wnętrze, silnik, który daje ogromną przyjemność z jazdy, kierownica ze wspomaganiem, czy układ kierownicy, kierowniczy ze wspomaganiem, no i kierownica nieco inna niż standardowa. Uważam, że jego wizja Poloneza jest bardzo fajna i jest bardzo bliska tego, co ja bym chciał, gdybym sobie zrobił takiego Poloneza do jeżdżenia na co dzień. Oczywiście jak to w życiu wygląda, Marek woli sobie pojeździć czymś innym na co dzień. Nie będziemy pokazywali, czym jeździ. Tego traktuje w sposób szczególny i jeździ tylko w wyjątkowe ciepłe dni. Dzisiaj niestety pada deszcz, więc my też nie będziemy jeździli, zwłaszcza że mamy co robić. Idziemy jeszcze do Dominika, zostawić mu pewne elementy do Poloneza Traka, tego strażackiego. Tam u niego zostawimy te elementy i możemy wracać. Zobaczymy przy okazji, na jakim etapie są prace przy Polonezie. Ja myślę, że ten dzisiejszy odcinek to tak się fajnie zbiegł, że dopiero co była ta rocznica zakończenia, przepraszam, zawieszenia produkcji Poloneza, więc taki nieco rocznicowy, sentymentalny odcinek. Dobra, Artur, jedziemy do Dominika, stąd już jest niedaleko, a Polonezy to zobaczymy. Mam nadzieję, że niedługo będziemy mieli okazję zobaczyć się wszystkie razem u nas w muzeum.
No i jesteśmy, przywieźliśmy rzeczy, zaraz tutaj sobie wjedziemy, tylko zrobimy trochę więcej miejsca. Od Dominika wiem, że trochę się zaczął, przywitamy się. Cześć.
Cześć.
Słyszałem, że postępy postępują bardzo powoli,
Tak, <laughs> wolno i dokładnie.
ale przywieźliśmy graty, mamy to z głowy, byliśmy niedaleko, byliśmy bardzo blisko i to się udało, więc idziemy. Wjadę chyba, żeby nie nosić, więc będzie dobrze.
Robert, zobacz, co tu stoi.
Co? No co, Jetta?
A jakie masz felgi?
cztery razy sto.
A Volkswagen jaki ma rozstaw?
cztery razy sto i to jest, o, to jest w sumie Golf jedyneczka w sedanie. Ale nie, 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 niczego nie kupuję, zresztą e, nie mam pieniędzy, jestem spłukany zupełnie. Także ona nie jest na sprzedaż, prawda?
No. <laughs> Może by była na sprzedaż.
Nie, ale ja i tak nie mam pieniędzy, więc ile byś za nią chciał? Bo ja nie mam w ogóle pieniędzy.
Zale zależy ile masz w portfelu.
Mówiłem, że nic nie mam. Mogę udowodnić ci. Przed chwileczką na stacji benzynowej od Artura Zobacz, mam żeton. Żeton się nie liczy na kasę. Tu mam same faktury. No, w ogóle, a, mam sto, zobaczcie, boliwarów. Ale to, nie wiem, nie wiem, czy, czy taka kwota satysfakcjonuje.
<laughs> Nie wiadomo jaki kurs jest tego.
Ale co, w ciemno? Bo ja, wiesz co, ja to za jakiś czas te, wiesz co, jakiś czas temu dostałem to od kogoś w ramach i nawet nie, nie sprawdzałem, ile to jest.
No w ciemno. <laughs> Jak się bawić, to się bawi.
To co? Za sto euro? Za, <laughs> przepraszam, sto boliwarów.
<laughs> Za sto euro.
Nie, no, sto, jakbym miał sto euro, to bym sobie życie ułożył. Dobra, nie sprawdzam. A ciekawe, czy wy wiecie, jaki to jest kurs. Kurczę, a może najpierw bym obejrzał go. Nie, ale ja naprawdę nie chciałem go kupić. Ja, nie, ja mówiłem, że już trzy tygodnie niczego nie kupowałem.
Grunt, że masz do niego felgi.
Tradycyjne kopnięcie w oponkę. Ale na serio mówisz, że sprzedasz go za tyle?
Serio.
On mi nie jest zupełnie potrzebny. Nie mam żadnego Volkswagena. Chociaż w ostatnim odcinku mówiłem, że moim pierwszym samochodem był zielony Volkswagen, więc to może jest jakiś znak.
To się zgadza. I taki też trochę garbaty.
Czy ja kupiłem samochód Volkswagena za sto boliwarów? Masz dla mnie pompkę czy kompresor? Czy...
Napapujemy kompresorem.
Dobra, to zobaczmy.
Półtora wystarczy. Już jest kapieć?
Tu też jest kapeć. Myślisz, że ona wyjedzie?
Wiesz co, w tam, w tamtym roku była ruszana.
Wypchniemy ją, czy hamulce stoją? Ale co, traktorem?
Nie, normalnie ręcznie żeśmy ją.
Myślisz, że to odpali?
No, chyba nie, bo tam instalację rozłączyłem.
Hmm.
Próbujemy ją pchnąć może. Bo troszkę poszła.
Ona stoi któreś koło, czy? O, oczywiście ręce nie bez przyczyny są brudne. Moje ręce zawsze muszą być brudne, bo rękawiczki oszczędzam. Ręce są zielone. To chyba lakierem wodnym było malowane, że się od deszczu rozpuszcza. Poza tym, że trochę chrupie. Hmm, widzę, że tutaj nasi byli. Powłoka ceramiczną. Syrenę laminat budowali podobną techniką. Tylko że tam całe nadwozie było z laminatu. A tu jest... I to jest właśnie to, co wam mówię. Nigdy jak wam powie ktoś, że sprzeda wam, targujecie się, wydajecie taką cenę, że na pewno tego nie chcecie. Pamiętajcie, ktoś się może na to zgodzić. I wtedy zostajecie tak jak ja, z czymś, co kupiliście. O nie. O nie. Wiecie co? To jest deska. Ja myślałem, że tylko przedwojenne samochody. Nie, to nie. To jest deska wymieszana z, ze szkła, znaczy z watą szklaną, ze szpachlą. Ale ten element akurat pewnie jest łatwy do, do od, odrobienia. Mm, dobra.
O, deseczka nam się połamała. Ale progi, muszę wam powiedzieć, że nie jest najgorzej. Przednie błotniki bez nakładek gdzieś odpadły, ale pod nakładkami nie jest źle. No. Przedni zderzak wygląda najgorzej. Nie wiem. Ja wiem, że czasami nie warto wracać na pusto.
Robert, za stówę.
No dobra, wiesz co, jak będziemy jechali, jak sobie pojedziemy, zobaczymy, ile to jest. Ja wiem, że ja chciałem sobie kupić jakiegoś Volkswagena, ale myślałem, że to będzie jakiś taki bardziej stylowy Volkswagen, może jakiś Golf dwójeczka.
Ale to nie jest stylowy, zielony i w kupę. To jak garbus.
Tak. Powiem wam, że to się kruszy bardzo mocno. Wiecie co? Odradzam kupowanie pod wpływem emocji i za całą kasę, jaką macie w kieszeni, twierdząc, że nic nie macie. Ale są od tego dużego Fiata są lusterka. Nie otwieram tych drzwi, bo ledwo je zamknąłem. Ale w środku nawet nie ma dziur w podłodze. Ma bardzo fajną deskę, bardzo lubię tą starą deskę. Jak to niektórzy mówią, sprężyny weszły do środka. Pokaż, Artur, co się dzieje ze znaczkiem Volkswagena, jak go pleśń obsiadła. Powiem tak, jakiś czas temu, jak oglądaliśmy, przywieźliśmy te derby, znaczy oglądali, odwiedziliśmy gościa od derby, to sobie stwierdziłem, że w sumie to fajne są te dwudrzwiowe Volkswageny. Ty też mówiłeś tak, że są fajne.
No fajne.
Tylko fajne u kogoś innego, a nie...
A na tej feldze, Robert?
A wiesz, że mi się te felgi stalówki bardzo podobają? Dzisiaj jak wjechali, wyjeżdżaliśmy, to obok wagi przechodziłem, a ty mówiłeś uważaj na wagę. A myślałem, że uważaj na wagi. No właśnie, dobra. Odjeżdżamy. Wiecie co? E, na razie nie kończę, bo ostatnio jak zakończyłem odcinek, a mieliśmy jeszcze kawał drogi do domu, to nie dojechaliśmy, więc moja propozycja jest taka, że zakończenie nagramy, jak już będziemy blisko mety. Dobra?
Tak jest.
Dobra, to idziemy się pożegnać, może ręce umyję.
No i udało się dojechać, co prawda z lekkimi przygodami, ale dojechaliśmy. Jak pewnie widzicie, nie jest to takie docelowe miejsce, gdzie mieliśmy jechać, no ale trzeba było zweryfikować trochę plany, bo dzisiaj mam... Miałem inne, są inne, ale nieważne. Nie pytajcie o przyczynę naszej zmiany. Jest, bo jest, tyle. Na tyle na dzisiaj. Chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować za uwagę. Powiedzieć, że to jest dla mnie zaszczyt występować dla Was. I cóż więcej mogę powiedzieć? Subskrybujcie, kupujcie gadżety i trzymajcie za nas kciuki, bo teraz będziemy tego bardzo potrzebowali. Cześć!